Sandra nie jest zamężna, ani nie pochodzi z kraju muzułmańskiego. Pochodzi z Munich i jest, o ile można to ocenić z zewnątrz, w bardzo normalnych, dobrych okolicznościach. Kiedy miała 17 lat, na wakacjach w Tunezji, zakochała się w konferansjerze i fryzjerze. On przyjeżdża do Monachium, biorą ślub i mieszkają z rodzicami Sandry w Munich dzielnicy Milbertshofen. Wkrótce pojawiają się kłopoty. Aimen znęca się nad swoją młodą żoną. Chodzi o wyjścia, ukończenie studiów, przyjaciół i dziewczyny, ubrania, plany na przyszłość itd. Z powodu ciągłych kłótni Sandra przeprowadza się do mieszkania pod opieką Agencji Ochrony Młodzieży w dzielnicy Lehel w Munich. Jej mąż zostaje u jej rodziców. Gdy Sandra świętuje egzaminy końcowe z przyjaciółmi, Aimen zasadza się na nią w drodze do domu. 26 maja 2007 roku ponad 20 razy dźga żonę nożem w korytarzu i podcina jej gardło. Po dokonaniu zbrodni Tunezyjczyk uciekł, ale niedługo później został złapany. Jako motyw podaje: pozbawiła mnie honoru. Nie zasłużyła na to w żaden inny sposób. W trakcie śledztwa Aimen wyjaśnia jednak coś innego: jego prawie 60-letnia teściowa molestowała go seksualnie. Jedna z gazet donosi nawet o świadkach, którzy twierdzą, że widzieli, jak obie się całowały. Jeszcze nieraz zdarza się, że zabójcy honorowi chwalą się rzekomymi dodatkowymi romansami. W sprawie z 2007 roku w Mönchengladbach sprawca twierdził, że miał związki z czterema siostrami swojej byłej żony Rukie, która została zamordowana. Czasami miał równoległe związki z ponad 50 kobietami. W związku z tym zalecana jest ostrożność. Do wyjaśnienia pozostaje jednak, dlaczego po rozwodzie mężczyzna mógł nadal mieszkać z teściami. W grudniu 2007 roku Munich prokuratura wniosła oskarżenie. W marcu 2008 roku Aimen został skazany za zabójstwo żony na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Stwierdzono szczególną powagę jego winy, dlatego nie mógł wyjść na wolność po 15 latach. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe na